Czy kiedykolwiek zastanawialiście się, jakie arcydzieła muzyczne powstały w czasach P R L-u? To właśnie wtedy, w trudnych realiach tego okresu, narodziło się wiele ponadczasowych utworów. Nie jest zaskoczeniem, że tak kluczową rolę w tym fenomenie odegrała jedna z najwybitniejszych polskich poetek, Agnieszka Osiecka. Ta utalentowana artystka, która odeszła w miliardzie dziewięćdziesiątego siódmego roku, zostawiła po sobie nie tylko niezliczone teksty piosenek, ale także trwały ślad w historii polskiej muzyki estradowej. Osiecka, znana z niepowtarzalnych słów, sprawiła, że utwory, które stworzyła, są wykonywane do dziś i można śmiało powiedzieć, że jej teksty prowadzą do wielu wzruszeń i refleksji. Wszystko zaczęło się od nietuzinkowego pomysłu na musical. Jerzy Kawalerowicz, wybitny reżyser, który w tym czasie pracował nad filmem, stworzył wizję, w której bardzo ważną rolę miała odgrywać muzyka. Chciał, aby jego film wzbogacił się o wyjątkowy dramatyczny utwór, który przyciągnie widza. W tym kontekście zwrócił się do Agnieszki Osieckiej z prośbą o pomoc. Sytuacja miała miejsce w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym, w okresie, kiedy Kawalerowicz kończył realizację swojego projektu. Kręcenie filmu o tytule Gra wymagało odpowiedniego podkładu muzycznego i wtedy to zaproszono do współpracy Adama Sławińskiego, znanego kompozytora. Już na początku fazy produkcji reżyser mówił, jakiej sztuki potrzebuje, aby jego dzieło mogło nabrać dopełnienia emocjonalnego. W nawiązaniu do współpracy, Osiecka postanowiła napisać tekst do piosenki, która w ostateczności miała być zaśpiewana przez jednego z artystów. Zaciekawiony reżyser, ale także pełen entuzjazmu, dostrzegł w Czesławie Niemenie potencjał, którego dotychczas nie wykorzystał. Mimo iż Niemen był przeważnie mniej zainteresowany wykonaniem cudzych utworów, Kawalerowicz postanowił skontaktować się z innymi artystami, aby stworzyć coś wyjątkowego. Jednakże decyzja o tym, czy jego obraz ma być wzbogacony o utwór Niemena, okazała się zaskakującym zwrotem, ponieważ reżyser początkowo miał na uwadze innego artystę, Stanisława Borysa. Ostatecznie jednak, zainspirowany unikalnym stylem Niemena, postanowił wybrać w jego repertuarze piosenkę Dziwny jest ten świat. Ta decyzja szybko przyniosła owoce, gdyż Niemen stał się twarzą filmu. Poszukiwania kolejnych utworów nie zakończyły się jednak w tym miejscu. Osiecka i Sławiński postanowili stworzyć wspólny projekt album Krzyczę przez sen, który miał być hołdem dla amerykańskich musicali. Agnieszka opisała tę współpracę jako sposób na wydobycie piękna ludzkiego głosu i emocji. Dzięki temu albumowi muzyka i teksty mogły się wzajemnie przenikać, odzwierciedlając wspólną wizję artystów. Ciekawostką jest, że podczas pracy nad tekstem do znanego utworu List pożółkły biały Osiecka była zainspirowana widokiem za oknem swojego mieszkania na Sasankowej Kępie, z którego dostrzegała drzewa pokryte złotymi liśćmi.
Przypomniały jej to wspomnienia czytania starych listów, których papier bywał w odcieniu żółtym, co z kolei pchnęło ją do stworzenia pięknej opowieści o miłości i tęsknocie. Niemniej jednak, wybór piosenki do filmu Gra był decydujący dla przyszłości muzyki w polskiej kinematografii. Jerzy Kawalerowicz zwrócił się do Stanisława Borysa, aby zaproponować mu utwór, który finalnie został odrzucony. Ta sytuacja jasno pokazuje, jak bardzo zmienią się intencje artystów w obliczu inspirującej muzyki. Z perspektywy czasu można powiedzieć, że wybór Niemena i jego piosenki miał kluczowe znaczenie dla polskiego kina. Rola, która przypadła tej znakomitej piosence, trwa do dziś i to właśnie w czasie P R L u powstały utwory, które są nieśmiertelne i zachwycają zarówno dziś, jak i w kolejnych pokoleniach. Czy również jesteście zdania, że nadchodzące czasy niosą ze sobą niepowtarzalną magię twórczości, która dotyka serc każdego z nas? Może warto przewrotnie dodać, że muzyka ma tę moc, by budzić wspomnienia oraz emocje, na które nie można się nie zgodzić. Jakie piosenki zapadły wam w pamięć z dawnych lat? Czekamy na wasze wspomnienia.